Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony DuoMEN i to jest kolejny odcinek z Master Builders, czyli trzeci odcinek, a ze mną dzisiaj jest pierwszy raz
Ja, Olcia.
<laughs> moja dziewczyna oczywiście. Więc dobra, więc widzimy się po intrze. Dobra, a więc jesteśmy już na właśnie na Master Builders, na M C, jak wiecie. Dobra, a więc mamy wąż z... Z. Dobra, poza tym, jak wiecie, to jest moja dziewczyna, więc no, przywitaj się jeszcze raz.
Tak, ja Ola.
No. A więc tak, um, oczywiście moja dziewczyna się trochę wstydzi, no ale mam nadzieję, że po jakimś czasie się, no, będzie ok.
<laughs> Trochę.
Dobra. Bardzo przepraszam, jeżeli tego, że będzie jakby przerywało czy coś, jakby spóźnienie tam, to po prostu, no, mam problemy z programem nagrywania. Czasami mi się tak naprawdę mi się włącza, nie wiem czemu. No ale dobra.
I tak
Budujemy sobie węża. Mam nadzieję, że jakoś tam fajnie ocenią ludzie. Poza tym opowiadaj, co tam u ciebie słychać w ogóle.
co u mnie słychać? Tak, kręgosłup mnie boli, wszystko mnie boli. <laughs>
Aha, no okej. No to szkoda, naprawdę szkoda. Widać co mówię.
No.
Dobra. E, a więc tak, no, jak wiecie, już live'a, w ogóle live'a dzisiaj nie będę nagrywał. Jeżeli oglądaliście to piątego lutego, z powodu, wprost powiem, e, was rozpieszczałem, wy po prostu tego nie docenialiście, więc macie, będzie, będą części odcinka, a nie kurczę live'y. No, no. Więc przepraszam bardzo. Ale no cóż. Raz się żyje, raz pod wozem, raz nad wozem, nie?
No.
Pewnie ocenicie to dwa na dziesięć tak naprawdę, bo ja nie umiem węża budować. Ale cóż, mam nadzieję, że będzie, no, spoczko będzie.
Jest dobrze, nie?
<laughs> Się pewnie będzie się śmiać, że o, jaki, jaki dziwny wąż wyszedł.
<laughs>
No dobra.
Jest git.
Wygląda jak jaszczurka rozpłaszczona.
<laughs> Żaba przejechana.
No. Można tak od, od, no, można tak powiedzieć, że tak wygląda. Sama zobaczysz, sama zobaczysz.
<laughs> Żaba przejechana.
Dobra, ocenianie kanałów.
No.
O Jezu. Nie, to nawet nie jest wąż jakiś... Za przeproszeniem wiecie co to przypomina. To będzie jakby plus osiemnaście naprawdę.
Ja pierdzielę.
O Jezu, ale ku... <laughs> Co ja go wygaduję, dobra, e, może jest okej, jest okej, bo są węże, nie? Jako tako. Ale nie jest, nie ma szału, nie ma szału, tak naprawdę. O!
Twój chyba najlepszy będzie.
Uuu. Jest dobry, jest dobry. Wątpię, wiesz? Coś tak mi się wydaje. Ja mam na najgorszego pracę tak naprawdę. Oprócz tego pierwszego, bo to nie jest nawet ten temat, to nie był, nie? Tak naprawdę. A co to jest? Tak, no, za przeproszeniem. Nie no, przepraszam bardzo, że będę, no, że wiecie, takie wyrażenie w ogóle. Ale dobra, to nie jest w ogóle, w ogóle wąż. Chociaż, że się starałem. O, to jest porządny wąż niż tam, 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 tam było. E, powiem tak, słabe trochę. Um, like. No właśnie, zostawcie lajka.
No.
<laughs> Jakiś domek.
Nie spać, lajkować.
Więc moje oczy krwawią tak naprawdę. No, bo to nie jest wąż, bo miało być wąż z... jak to się mówi? E, tak chociaż tak napi- było napisane. O, też moje. Hehe, hehe. dwa na dziesięć zapewne. dwa na dziesięć dajcie. To jest jakby jaszczurka X D. Jeszcze rozwalili mi oczy, no. Ty, ja pierdziule, co wy, kurczę.
Super.
A co to jest? Jakiś człowiek, kurczę, z pistoletami. To nawet nie jest na temat ludziska, w ogóle wiecie co umiecie czytać? <laughs> Jeszcze, jeszcze to w ogóle jakaś głowa taka wykrzywiona.
<laughs>
No ale dobra, to jest... Um, to wygląda, wiecie jak? Jak dżdżownica. Ale powiem tak, jest słabe, jeżeli zdążyłem, tak naprawdę.
No znowu.
No niestety.
Super, normalnie.
E, byłem na trzecim miejscu. No to spoczko, nie? Ludziska. Dobra, to było już na wszystko, więc no, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i... I wbijajcie do mojej dziewczyny na kanał, no. <laughs> Co dobrze w ogóle nie, w ogóle nie nagrywała.
<laughs> Tak.
No, no dobra, wbijajcie, wbijajcie.
Może coś tam kiedyś nagram.
No, może, <laughs> ze mną.
Możliwe. No.
Dobra, więc trzymajcie się, cześć, bye.